Szanowni Państwo, niezmiernie miło mi Państwa powitać w tym szczególnym dniu Świętego Walentego. Telewizja Vectra wraz z Expressem T V przygotowała dla Państwa specjalną imprezę w Galerii Kasztanowej pod tytułem Walentynki z Vectrą. A Vectra, której hasło obecnej kampanii brzmi Dajemy więcej, daje więcej nie tylko w swojej ofercie telewizyjnej, internetowej, telefonicznej, daje więcej również dla mieszkańców miasta Piły, tworząc właśnie tego typu imprezy.
Witam wszystkich serdecznie na walentynkach z Vectrą w Galerii Kasztanowej.
czternastego luty, walentynki. Dzień zakochanych, pełen czerwieni, dobrych uczuć i życzliwości.
Czeka Was wszystkich dwie i pół godziny dobrej zabawy. Przede wszystkim będzie występ Nasty Ladies. Dziewczyny już teraz są w Śnieżynce i podpisują zdjęcia i plakaty, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Witamy, witamy także wróżkę, która po naszej lewej stronie będzie wróżyła każdemu, kto będzie chciał poznać swoją przyszłość, nie tylko miłosną. Po mojej prawej stronie Zenek Hołbowski, który będzie dla Was gotował.
Witam Państwa serdecznie. Jeszcze niedawno powiedziałem, jak się czujecie, a dzisiaj powiem, jak się kochacie. Mamy walentynki. A dzisiaj, a dzisiaj same afrodyzjaki. Na sam początek zrobili wam wspaniałe naleśniki Suzette.
Dla nas inspiracja do organizacji imprezy specjalnie dla Was.
E, wszystkie produkty, z których gotuje Zenek, dostarczyły delikatesy Bomi.
W Galerii Kasztanowej odbyły się walentynki z Vectrą.
E, a kto jeszcze? Będzie jeszcze Grzegorz Peksa, który umożliwi panom zmierzenie się z nim w konkursie. Będzie występ w Studio Fitness Step by Step. Służba maltańska po prawej stronie badają ciśnienie wszystkim zakochanym. Będzie można zbadać bezpłatnie skórę w Instytucie Zdrowia i Urody, tutaj za mną. Także stanowisko z roletikiem. Możecie zobaczyć, cóż to jest i jak dobrze wpływa na naszą skórę. A będzie jeszcze mnóstwo konkursów, rozdamy mnóstwo nagród, między innymi bilety do kina Helios. A przede wszystkim dziękujemy tym, którzy nagłośnili tą imprezę, czyli telewizji ExpressTV, Tygodnikowi Nowemu, portalom dziennik nowy kropka p l, Pilskie kropka com i Piła oraz R M F Max, który przeprowadził także dla nas konkurs. Chciałabym także podziękować na początek sponsorom. Wiem, że to wszystko długo trwa, ale zaraz skończę. Helios Centrum Filmowe, przede wszystkim Vectra, firma Vectra, czyli sieć telewizji, Atlantic, Triumph, Kawiarnia Lodowa Śnieżynka, Tawerna Toskana, Studio Fitness Step by Step, Roletic Club, Instytut Zdrowia i Urody oraz Centrum Ogrodowe Iglak. Proszę Państwa, właśnie oni przygotowali tą piękną scenografię.
Życzę Wam miłej zabawy. Teraz e, poprosimy o chwilę muzyki.
Dzięki sponsorom, partnerom i patronom medialnym mogliśmy rozdać wiele nagród i zadbać o to, aby atmosfera była naprawdę gorąca. Wspólnie z Tygodnikiem Nowym ogłosiliśmy wcześniej konkurs na najpiękniejsze życzenia walentynkowe. Zwyciężyli Daniel Banach i Małgorzata Cholewińska. Dla wszystkich zgromadzonych w Galerii Kasztanowej gotował Zenon Hołubowski, znany kucharz i juror konkursów kulinarnych. Przygotował na tę okazję naleśniki z ricottą i cynamonem, sajgonki z farszem z krewetek oraz sosem tao tao, a także babeczki z owocami. Pyszne i wspaniałe wakacje będą miały osoby, które wygrały w konkursie.
Bardzo fajne kosmetyczki rozkładane, gdzie będą mogły schować kosmetyki. Która z pań? Dziewczynki także, proszę bardzo, gdzie się wybierasz?
Do Krakowa.
Fajnie, będziesz mogła w Krakowie sobie wykorzystać swoją super fajną różową kosmetyczkę od firmy Vectra. Proszę bardzo. Gdzieś dalej może się ktoś zgłasza, bo tak nie możemy wszystkich pod sceną. Momencik, tutaj z lewej strony poprosimy. Przy stoisku Instytutu Zdrowia i Urody można sprawdzić, na czym polegają, polega działanie maszyn Roletic. Można zmierzyć ciśnienie u służby maltańskiej. Tutaj czy ktoś jest, już mierzy sobie ciśnienie, w tej chwili nie, ale zapraszamy serdecznie, to dla zdrowia.
W czasie imprezy rozdawaliśmy także bilety do Centrum Filmowego w Galerii Kasztanowej.
Jest wróżka, która te karty wyciąga, także może powróżyć zdecydowanie przyszłość.
Jednak trzeba było wykazać się między innymi znajomością najnowszego repertuaru kinowego.
A teraz chcielibyśmy rozdać cztery bilety do Heliosa. Pytanie brzmi, jaki film z gatunku komedii romantycznej grany jest obecnie w Heliosie? Kto wie? Same dzieci tu przed sceną. Proszę bardzo.
Idealny facet dla mojej dziewczyny.
Super! I otrzymujesz dwa zaproszenia do kina Helios. A ja bym poprosiła może jakąś dorosłą osobę o odpowiedź na drugie pytanie. Pytanie brzmi, jaki aktor bądź aktorka występuje właśnie w tym filmie? Czy ktoś z dorosłych osób może? Chciałabym także dorosłym osobom rozdać nagrody. Zapraszam pod scenę. Bardzo dobrze. I dwa zaproszenia, bardzo proszę. Do Heliosa rozdane. A ja przypomnę, że dzisiaj bawimy się także dzięki R M F Max, ExpressTV, Pilskie kropka com i Piła, Dziennik Nowy kropka p l, Tygodnik Nowy.
A to już czas, żeby scenę wypełniły Nasty Ladies.
Zapraszam do dalszej zabawy.
Before you could hear them on the radio. Who are they, you think? Well, They're beautiful, talented, but very, very bad. So bad that we call them nasty, nasty. Here and now, please welcome Nasty Ladies.
Cześć, witam was bardzo gorąco! Jak się czujecie? Dobrze? Pomachajcie nam, jak nas widzicie, cały czas bardzo dobrze. No świetnie, elegancko. Słuchajcie, przyjechałyśmy do was wcale nie miałyśmy daleko. Większość z nas jest z Piły, z Wałcza, z okolic. Mam nadzieję, że oglądaliście nas w programie Mam Talent. Jeżeli, jeżeli tego jeszcze nie, zro- nie zrobiliście i na nas nie głosowaliście, będziecie mieli okazję, żeby nas zobaczyć i przede wszystkim stwierdzić, czego możecie żałować. Słuchajcie, dzisiaj kilka takich dosyć spokojnych utworów, ale nie zamierzamy zostać zupełnie w takim klimacie, ponieważ nie chcemy odchodzić od jakby naszego stylu. Będziemy jak najbardziej czadzić na tej scenie. Co prawda może nie dłużej, ale, ale damy z siebie wszystko. Jeżeli nam pomożecie, pomożecie nam? A słyszeliście kilka naszych utworów już na stronie internetowej? No to zaśpiewacie z nami, tak? Tak, jak w szkole. Rewelacja. Czuję się świetnie. Dobrze, słuchajcie, czyli pięć nauczycielek z Wałcza dziś dla Was specjalnie zaśpiewa kilka naszych numerów, ale także coverów. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zaczynamy od swojego numeru parę mądrych słów walentynkowo, ok? Głośniej proszę pod
Byłeś tu, jeszcze czuję każdy dotyk. Byłeś tu, każdą chwilą byłam twoją. Smak twych ust, niezapomniany wieczny spokój. Byłeś mi tylko ty, cały świat u mych stóp. Dobrze wiem, zakazany jesteś dla mnie. Dobrze wiem, już za chwilę cię zabraknie. Nie chcę tak ukrywać namiętności winy. Błagam cię, tylko mnie, kochaj z całych sił. W moich dłoniach dziś ukryjesz się, dopóki ciebie nikt nie znajdzie mnie. Niewidzialni znów staniemy się, wpatrzeni w siebie. Niech ta noc i niech ten krótki dzień, niech trwa i nie zapada w sen. Chcę powiedzieć tyle mądrych słów, powiem tylko kocham cię.
Jeszcze więcej podsłucha, poprosimy podkładu.
Dzieli nas odległości całe morze. Nic nieważne, wszystko zniosę. Chciałeś, bym wspomnieniami Tylko żyła. Proszę cię, naucz mnie, ile jeszcze tak grabiesz mi każdą cząstkę mego ciała, grabiesz sny, który blisko ciebie miałam. Jak mam żyć bez czułości twoich oczu? Poczuj, jak bardzo chcę znów przy tobie być. W moich dłoniach dziś ukryjesz się, jak i ciebie nikt nie znajdzie mnie. Niewidzialni znów staniemy się i wpatrzeni w siebie. Niech ta noc i niech ten krótki dzień już nie trwa i nie zapada w sen. Chcę powiedzieć tyle mądrych słów, powiem tylko kocham. W moich dłoniach dziś ukryjesz się, jak i ciebie nikt nie znajdzie mnie. Niewidzialni znów staniemy się i wpatrzeni w siebie. Niech ta noc i niech ten krótki dzień już nie trwa i nie zapada w sen. Chcę powiedzieć tyle mądrych słów, powiem tylko kocham. Kochani, poprosimy nas, zatańczcie razem z nami, okej? Wszystkie ręce w górę. Niech ta krótka noc jeszcze chwilę trwa i nie ma prawa nikt rozdzielić nas.
No śmiało, śmiało. Pięknie.
Niewidzialny ty, niewidzialna ja, niewidzialna ja. Tak z nami grać. W moich dłoniach dziś ukryjesz się, jak i ciebie nikt nie znajdzie mnie. Niewidzialni znów staniemy się i wpatrzeni w siebie. Niech ta noc i niech ten krótki dzień już nie trwa i nie zapada w sen. Chcę powiedzieć tyle mądrych słów, powiem tylko kocham. W moich dłoniach dziś ukryjesz się, jak i ciebie nikt nie znajdzie mnie. Niewidzialni znów staniemy się i wpatrzeni w siebie. Niech ta noc i niech ten krótki dzień już nie trwa i nie zapada w sen. Chcę powiedzieć tyle mądrych słów, powiem tylko kocham. W moich dłoniach dziś ukryjesz się, jak i ciebie nikt nie znajdzie mnie. Niewidzialni znów staniemy się i wpatrzeni w siebie. Niech ta noc i niech ten krótki dzień już nie trwa i nie zapada w sen. Chcę powiedzieć tyle mądrych słów, powiem tylko kocham cię.
Dziewczyny z Nasty Ladies zaśpiewają jeszcze w dalszej części imprezy, a widownia w oczekiwaniu na kolejne piosenki.
Podpisują zdjęcia i plakaty w kawiarni lodowej Śnieżynka. Jak ktoś chciałby mieć autograf pięciu pięknych dziewczyn, to zapraszamy.
Młodzi i trochę starsi chętnie okazywali pozytywne uczucia do dziewczyn, a zdjęcia z podpisami schodziły w mgnieniu oka.
Piękna, już ma zakryt na twarz, a teraz chciałabym troszeczkę
A ci, którzy zgromadzili się przy scenie, mogli skorzystać z usług wróżki, która stawiała tarota, opowiadała horoskopy i prorokowała przyszłość, nie tylko zakochanym. Każdy mógł także zbadać stan skóry, na wiele pań skorzystało z tego badania. Dorośli badali skórę, a dzieci oczekiwały na kolejne piosenki Nasty Ladies.
A ja chciałam zapytać Zenka, co on tam dla was przygotował, bo nie podchodzicie coś jeść tego, co on tam pysznego ma dla was?
Wbrew pozorom podchodzą i to często, także jak tylko jest gotowe, sam rozdaję nasze naleśniki Suzette.
Chodzą.
Są już na ukończeniu, że tak powiem. Następne będą sajgonki z nadzieniem z krewetek.
Rewelacja, rewelacja.
Tak.
Czekamy na te sajgonki. A przypomnę, że sponsorem głównym imprezy jest telewizja, sieć telewizji Vectra oraz delikatesy Bomi są także sponsorem, które przygotowały produkty dla Zenka, żeby wam gotował. A media, które patronują, to R M F Max, ExpressTV, Pilskie kropka com, Piła kropka p l, Dziennik Nowy, Dziennik Nowy i Tygodnik Nowy. Tak jest. A ja mam dla was następny konkurs. Teraz mam konkurs dla pań, dorosłych pań. Zaproszenia do pewnego klubu. Natomiast pytanie brzmi, jaka maszyna znajduje się tam za sceną? Są tam dwie maszyny, jedna roluje, a druga wibruje. Jakie to są maszyny?
Prądu nie ma.
I poprosiłabym o odpowiedź dorosłą panią po osiemnastym roku życia.
Prądu nie ma, wyłączyłem.
Jeżeli ktoś wie, co to są za maszyny, to proszę o odpowiedź, a jeżeli ktoś nie wie, to można szybko podejść i się zapytać. Można dostać fajne zaproszenia, właśnie żeby troszeczkę poprawić sylwetkę, poprawić kondycję. Tak, ale w Vectrze jest telewizja regionalna, pasmo regionalne.
W międzyczasie na hasło
Jak się nazywa? ExpressTV. Bardzo dobrze i za tą odpowiedź, że właśnie w Vectrze jest ExpressTV, otrzymujesz plecak, bardzo fajny plecak od Vectry.
otrzymywały niebieskie plecaki.
Czy ktoś jeszcze powie to hasło i chciałby otrzymać plecak? ExpressTV. Super! Mam nadzieję, że wiele, wielu z Was ogląda ExpressTV. Proszę bardzo, ja może wezmę te plecaki do siebie, będzie mi łatwiej niż chodzić jeden po drugim. Jest jeszcze ich sporo, także spokojnie, wystarczy. Proszę bardzo. No i proszę, odpowiedź nie jest trudna, wszyscy już wiedzą, jak odpowiedzieć. Może tam Dalej. Proszę bardzo i głośniej, proszę głośniej. Ty już dostałaś jeden plecak, tak? Ale odpowiedź była pewna, no dobra. Dzisiaj są walentynki, dzisiaj wszyscy mamy dobry humor, może jakiś mężczyzna młody. Super i wszyscy zapamiętają na pewno tą nazwę, że w Ekstrze mamy telewizję regionalną Ekspres T V. Proszę bardzo, już teraz rozdaję, już rzucę ten plecak, bo już nie wiem, co mam zrobić, kogo zapytać. Czy dziewczyny z Nasty Ladies do nas już zmierzają?
My specjalnie dla Was pokażemy, co potrafimy.
I udało się wreszcie dziewczynom dotrzeć do sceny.
Pierwsza piosenka, którą chcemy dla Was zaśpiewać, to piosenka, którą zgłosiłyśmy do konkursu Eurowizji. Jeżeli słyszeliście już o tym, to faktycznie zgłosiłyśmy piosenkę do Eurowizji, no i pech chciał, że Stachurski wygrał przed nami. No. Przez nas zaśpiewana jak najbardziej. Dziś możecie ją usłyszeć na żywo. For Once in My Life. Prosimy więcej odsłuchów, głośniej.
Walking through the night, feelings beyond fences. I can feel my heart beating beyond fences. Never expected you at this place last night. You showed me the way. I'm walking to new life. Now I know my love, a new love will start. Feeling deep inside, deep inside my heart. For once in my life, I know the time is right. For once in my life, I'm getting through the night. Oh, no, that is my love. You only won't hear from me. I'll be back. You will see the right key. I know that you are waiting, waiting for me. Together we will cross, we will cross the sea. For once in my life, I know the time is right. For once in my life, I'm getting through the night. For once in my life, I know the time is right. For once in my life, I'm getting through the night. No, it is forever. You and me together. Please be one for me. Love
For Once in My Life, piosenka, która była proponowana do Eurowizji, możecie ją usłyszeć także w internecie. Łącznie z taką piękną naszą prezentacją zdjęć, którą przygotował nasz fantastyczny, jedyny, niepowtarzalny Krzysztof Marszewski, czyli nasz Menago. Zaśpiewam wam fragment, bardzo prosty, a wy go powtórzycie, może być? Takie łatwe zadanie, ale od razu daję szóstki. Słuchajcie, zaczynam tak.
Free your mind, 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 free your mind. Why, oh why must the pain just away? Before you can reach me, you've got to learn how to see me. I said, free your mind, the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind, the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind.
To dla was grupa Nasty Ladies w składzie Ania Ciechanowska, Ewa Owczarek, Agnieszka Nowicka, Karolina Burzyńska, Estera Marszewska. Ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze tu wrócimy.
Free your mind.
Dziewczyny zeszły ze sceny, ale to jeszcze nie koniec ich występu. W czasie każdej przerwy rozdawały autografy, a także pozowały do wspólnych zdjęć, na co chętnych nadal nie brakowało.
I try to pretend I don't care.
Later you call to say we'll meet at ten, and I want to see you there again. There ain't no way to forget about you. Oh, ain't no way to stop loving you. There ain't no way to forget about you. Oh, ain't no way to stop loving you. Love the way you move, love the way you smile, love the way you talk to me at perfect night. Love the things you do. I'm sure my love can prove the only one for me is just you. Mm-hmm. Sometimes I cry myself to sleep at night. My baby doesn't call me, don't know why.
A my rozdawaliśmy zaproszenia właśnie do
Śnieżynki, bardzo proszę, od, od jutra. Teraz może z tyłu, bardzo proszę pana, proszę, proszę, proszę. Pytanie drugie. Co jest specjałem Śnieżynki?
Lody?
Zapraszam, tutaj pan się zgłosił z tyłu. Proszę bardzo. Co jest specjałem Śnieżynki? Proszę odpowiedź. Opłaca się.
Lody?
Bardzo dobra odpowiedź. Bon o wartości czterdzieści złotych wędruje do pana, bardzo proszę i życzę smacznego w Śnieżynce. Jest jeszcze jeden bon za pięćdziesiąt złotych do Śnieżynki. Pytanie brzmi, co jeszcze oprócz lodów jest specjałem tej kawiarni? O, tu panią, ja muszę też panią.
Do spróbowania pysznych smakołyków zapraszał też Zenek Hołbowski, gotujący przez całą imprezę dla wszystkich gości. Publiczność zmierzyła się z pysznościami, a śmiałkowie wzięli udział w konkursie, który poprowadził czołowy polski strongman Grzegorz Peksa, trzymający w rękach wielkie serce.